Komenda Enchant to jedna z najbardziej niebezpiecznych rzeczy na serwerze w Minecraft. A co jakby ktoś miał do niej dostęp? Co by się stało? Postanowiłem to sprawdzić na swoim serwerze craftcube.pl. A jeśli wy jesteście tego ciekawi, to oglądajcie ten film do końca. Ale co daje komenda /enchant? Można dzięki niej zrobić miecz Sharpness 1000, który zabija dosłownie na jednego hita. Lub na przykład set z enchantem Thorns 1000, przez co jesteśmy totalnie nieśmiertelni. A jeśli jakiś gracz nas uderzy, to prędko zniknie z tego świata. Zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał. Jeśli chcecie więcej takich filmów oraz napiszcie w komentarzu swój nick, to rozdam wam 100 zł do ładowania na craftcube.pl. Dobra, moi drodzy, właśnie dołączyłem na serwer i uwaga, sprawdźmy, czy działa mi komenda enchant. Nie mam totalnie nic na tym koncie, więc no za dużo tutaj nie zrobię. Jednak dobra, wpiszmy enchant efficiency na przykład 1000. Aha, no okej. I tu pojawił się pierwszy problem, ponieważ źle nadałem permisję, więc na nowo musiałem nadać sobie wszystko. Dobra, uwaga, proszę, zadziałaj po prostu. Efficiency 1000. Jest, mam to! Mam, moi drodzy, efficiency 1000. Znaczy 255. Nie wiem z jakiego powodu, ale nie mogłem zrobić większego enchantu, więc tak po prostu już musiało zostać. Dobra, moi drodzy, sprawdźmy, jak kopiemy tym kilofem. No i jak widać, kopiemy, jakbyśmy mieli dosłownie jakiegoś haste'a, nie? Jednak dobra, zenchantujmy go sobie jeszcze bardziej, no może na Fortune. Fortune 1000 i Unbreaking oczywiście 1000, żeby ten kilof nam się nie rozwalił, bo jest naprawdę bardzo rzadki, widzowie. Ja pierdzielę, patrzcie to, jak nam dropi. Ej, co jest? Wykopałem kilka rud dosłownie węgla i nam tak dropi, że to jest masakra. Postanowiłem to bardziej stestować i znaleźć diamenty. O kurde, żelazo, dobra, moi drodzy. No jest tutaj wysoko, że tak powiem, bo naprawdę to grubo leci. Czułem się dosyć pewnie, ponieważ nie było żadnego admina na serwerze, a ja mogę robić, co chciałem. Dobra, ale gdzie są diamenty? Dajcie mi je, halo. Przydałby się nam jakikolwiek set tak naprawdę, więc no po prostu szukamy czegokolwiek. Ej, stary, nie, no to jest porąbane, że ja tak kopię żelaznym kilofem, stary. No jest to na pewno, moi drodzy, grube. Boże, redstone, patrzcie to, patrzcie to, ile staków. Ja się boję, że ja zaraz serwer zlaguję. No i nie ma żadnych diamentów, naprawdę? Ej, nie, no nie jest to możliwe chyba. Złoto, ja pierdzielę, dobra, jak to w ogóle wygląda, jak to się rozsypuje, stary. Ten fortune to jest zarąbista rzecz. Jednak tak jak wcześniej wspomniałem, nam zależało jak najbardziej na diamentach, więc nie mogłem się poddać. Jest lapis, ej stary, znalazłem już wszystkie surowce, oprócz diamentów. Że to jakiś żart. Jest! Mam, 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 mam! Ja pierdzielę, znalazłem diamenty. <laughs> Stary, to były trzy rudy. To były trzy rudy, a ja tutaj... Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Ile staków tego tu jest? Co jest w ogóle? Ej, dobra, to jest grube, to jest naprawdę grube, nie? Się czuję, jakbym normalnie kopywał itemy. Gdy już miałem diamenty, postanowiłem, że skraftuję seta. Dobra, musimy zrobić sobie podstawowe itemy, moi drodzy. No i zaraz to wszystko enchantujemy na jakiś zarąbisty enchant. No nic, widzowie, no, mamy całego seta. Zenchantujmy go oczywiście na Protection. Protection 1000, jak najbardziej, czemu nie? Jesteśmy aktualnie w tym momencie, no powiem szczerze, po prostu nieśmiertelni. No przynajmniej tak mi się wydaje, więc przydałoby się to sprawdzić. Na razie mi ten miecz zenchantował po prostu jakiegoś sharpnessa, ale załóżmy 50, żeby no nie przesadzać i żeby nie stwarzać za dużych podejrzeń. Postanowiłem, że pójdę na war PvP.
Ale co to takiego? Jest to strefa dosłownie przy spawnie, gdzie ludzie się często biją. Dobra, muszę to sprawdzić. Uderz mnie, stary. Czy on mi zadaje jakieś HP? W ogóle mi nie zadaje HP. W ogóle mi nie zadaje HP praktycznie. Ten Protection 1000 jest zarąbisty. No tylko ogień mi zadaje, więc to jest duży problem. Bardzo duży problem. Oczywiście mamy Sharpness 50, więc raczej powinniśmy sobie z nim poradzić. Ja pierdzielę, nie mogę tu przejść, bo ty... O kurde. Dobra, problemy tu są. Problemy tu są. Problemy straszne tu są. Dobra, on umiera, on umiera. Więc jest git, on umiera, więc jest git. Ale jest to już pierwsza osoba, która może nas zgłosić do admina. No dawaj, bijemy się, dawaj, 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 cwaniaczku. <laughs> No dobra, boi się mnie, zarąbiście. Patrzcie to, on się nie poddaje. On naprawdę chce się bić. No i jednak chyba nie, bo rzuca perły. No stary, jak najbardziej, chętnie cię rozwalę. Chyba trzeba trochę przyboostować nasz miecz. O kurde, on ma krystale, on ma krystale, o ja pierdzielę, ja nie zenchantowałem na Blast Protection. Więc postanowiłem uciec i ulepszyć trochę bardziej swojego seta. Dobra, musimy, moi drodzy, zenchantować to. O kurde, tylko że on do mnie dalej biegnie. Fuck, fuck, dobra, odpuść mi po prostu. Ja sobie pójdę, nara. Blast Protection oczywiście, let's go. No i Fire Protection oczywiście dajmy też na 1000, że na pewno nic nam nie zabierało już totalnie HP. Dobra, mamy już całego seta zenchantowanego, więc super. Dajmy sobie tutaj chociaż Fire Aspecta, najlepszego. Przez to będą się naprawdę długo palić, jakieś z 5 minut. <laughs> Jednak przed tym postanowiłem, że muszę znaleźć jakiegoś moba. Dlaczego? Zaraz zobaczycie. Dobra, moi drodzy, znalazłem świnię, więc zarąbiście. I zobaczcie to, zenchantujmy to sobie na smite'a. Czy w tym momencie, jeżeli ja go uderzę, to co się stanie? A, dobra, to nie ten enchant. Looting, ja looting chciałem, Boże, zapomniałem, looting. I teraz jeżeli ja go uderzę, to powinno z niego <laughs> wylecieć całkiem dużo mięsa. Okej, myślę, że będzie więcej. Jednak jak widzieliście, mój ekwipunek był dosyć biedny, jeżeli chodzi o perły, więc postanowiłem je zdobyć. Dobra, idźmy na Warp End. A, nie działa. 18. Ja dupia, ale głupio. No dobra, trudno. Ale na szczęście ktoś się do mnie tepa w tym momencie, więc może uda nam się go trochę wystraszyć. O kurde, ziomek, ziomek. Czekajcie, enchant, sharpness 1000. Czy ja mogę? Nie mogę tego zrobić teraz. Kurde, nie mogę tego zrobić, więc to jest trochę duży jednak nie. <laughs> Przepraszam cię, wariacie, ja pierdzielę. Dobra, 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 przepraszam, to było za mocne. Dzięki temu mamy netherite'owego seta, ale nawet go nie potrzebuję tak naprawdę. Ale zdobyliśmy serce, więc chętnie je sobie dodam. Boże, znowu się do mnie tepa. O kurde, dobra, jednak nie, tepnąłem się na spawna przypadek. Postanowiłem, że pójdę do Netheru, w którym miałem nadzieję, że szybko spotkam Endermana. Kurde, no potrzebujemy na pewno znaleźć tu cokolwiek. O, już ziomek za mną biegnie, no nie wiem, czy ty chcesz się ze mną bić, wariacie. No, tak myślałem. <laughs> Tak myślałem, że nie chcesz. Przydałoby się w ogóle ulepszyć to na Feather Falling. Pytanie, czy jeżeli ja teraz spadnę z jakiejś naprawdę dużej wysokości, no załóżmy, że z takiej, to czy w ogóle zada mi jakiekolwiek HP? Okej, zadało. No nic, idę szukać Endermana. Jednak zamiast Endermana znalazłem coś znacznie ciekawszego, a jest to forteca. Dobra, moi drodzy, mam pomysł, bo fajnie by było w ogóle się wzbogacić. Nie musimy nawet znaleźć tego Endermana, tylko możemy go sobie tak naprawdę nie kupić, tylko kupić sobie perły, które są w sklepie. Jednak przed tym, no potrzebujemy jakiejkolwiek rzeczy do sprzedania. Wydaje mi się, że pałki Blaze'a będą spoko. A jakbyśmy tutaj znaleźli spawner, to bylibyśmy totalnie ustawieni z tym lootingiem. Ale widzę, że spawner jest zniszczony. Kurde, jaka lipa. Oni chyba zniszczyli wszystkie spawnery tu. No to trochę szkoda. Znalazłem kolejną fortecę. Mam nadzieję, że tym razem ona nie jest splądrowana. I okej, nie jest, zarąbiście. Dobra, Są blazy, więc super, weźmy sobie je od razu zabijmy. Ile? Czemu tak mało? Co? Ej, kurde, bo ja nie ten enchant mam. Chyba muszę mieć taki, tak? A nie, dobra, i tak dropnęło więcej, ale okej. Oj, no teraz to poleciało. Teraz to poleciało. Dobra, zobaczmy, ile tutaj pałek. <laughs> Ja pierdzielę, dobra, jesteśmy ustawieni w tym momencie. Jesteśmy naprawdę w tym momencie ustawieni. Sprzedajmy oczywiście to wszystko. 5 staków, moi drodzy. No trochę uzbieraliśmy. Wydaje mi się, że w tym momencie jesteśmy sobie w stanie kupić perły, dzięki którym naprawdę fajnie będziemy mogli uciekać. No to wystarczy naprawdę chwilę pofarmić i mamy dosłownie wszystko, nie? Jednak po co mi perły? Ponieważ jesteśmy na trybie Lifesteal SMP, czyli na trybie, na którym większość osób oszukuje. A gdybym przypadkiem tepnął się do jakiegoś typa, który postanowił mi zrobić trapa, miałbym przerąbane. Kto stoi TPA? Dobra, tepam się, widzowie. Nie mam w ogóle jeszcze tornsów nawet. Jednak poczekajcie, ponieważ nagle okazała się bardzo ważna rzecz. Gdy kliknąłem tabulator, zobaczyłem, że na serwerze jest helper, więc na pewno musiałem uważać, bo mogło się to dla mnie naprawdę źle skończyć. No nie wygląda to dobrze. Jest ten admin na serwerze. O, już nie ma, więc może być na... O, jednak jest, więc był na vanishu, więc możliwe, że gdzieś nawet mnie już obserwuje, ponieważ zabiłem tego pierwszego ziomka. Tepnął mnie, tepnął mnie, tepnął mnie! No wiedziałem, że będzie trap. Boże, jak ja wiedziałem, że to będzie trap, to nawet sobie nie spodziewałem. Kurde, prawie uciekłem. O nie, zginę. Ja pierdzielę. Tak, dobrze widzicie. Umarłem z takimi itemami. Właśnie po to były mi perły. <laughs> Ja pierdzielę, dobra. No, odwaliła się gruba rzecz. Oczywiście oni tych itemów nie zdobędą, bo one wyparowały, że tak powiem. No ale umrzeć z takimi itemami, no to trzeba naprawdę mieć grubo na bani, nie? Przyznam szczerze, ta śmierć mnie trochę wkurzyła, więc postanowiłem pójść na całość. Dobra, nie ma co, widzowie. Robimy powtórkę, enchantujemy to oczywiście na Efficiency, na Unbreaking i na Fortune. Lecę w tym momencie szukać już diamentów, żeby zrobić sobie seta i kończymy zabawę, że tak powiem. Niestety, no żarty się skończyły. A jaki miałem plan? Zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał i oglądajcie film do końca, żeby się tego przekonać. Ja pierdzielę, patrzcie, jakie to jest w ogóle satysfakcjonujące. Wykopałem lapis i to jest po prostu dla mnie jakieś niesamowite, nie? Od razu go sobie sprzedamy. Ja pierdzielę. Patrzcie to, ej, ten lapis, tak szczerze, po co szukałem tych blazów? Patrzcie to, jak mi kasa rośnie. Mam 2,5 tysiąca, cyk, 3000 i to dalej nie znika. Ja się czuję, jakbym to kopiował dosłownie. Ja pierdzielę, ile tego tutaj jest. Masakra. Diamenty, diamenty, diamenty. Dobra, musimy to jeszcze raz sprzedać, cyk. Dawajcie mi diamenciki, let's go. Mamy całe EQ, o to nam chodziło. Chyba w zasadzie oprócz tych diamentów nic nie potrzebuję. W ogóle jestem jednej rzeczy ciekawy. Bardzo bym chciał stestować miecz, który będzie miał, widzowie, na sobie knockback 1000. Jestem mega ciekawy, jak osoba będzie odlatywała. Jednak tak jak wcześniej wspomniałem, nie zamierzałem się już bawić z żadnymi graczami. I zrobiłem seta na Thorns 1000. Dobra, nie ma żartów, widzowie, Thorns. No nie da się mieć, widzowie, bardziej lepszego seta po prostu. Proszę bardzo, cyk. Zróbmy teraz sobie klatę. Klata zrobiona i buty już też. Dobra, no mamy w zasadzie wszystko. No jeszcze tylko miecz tak naprawdę. Sharpness 1000, Fire Aspect 1000 i po prostu no jestem ciekawy, co tu się, moi drodzy, wydarzy. Mam w tym momencie seta, który, no przez którego jestem totalnie śmiertelny, nie? Feather Falling sobie jeszcze dodajmy, cyk. Wiem, że jeszcze na buty da się coś takiego zrobić jak Frost Walker. Nie wiem, co to da, jak dam na 1000. Kurde, dobra, chyba normalnie aż tak on tego nie robi. Chociaż nie wiem, kurde. Nie, no dobra, na pewno tak nie robi. Na pewno tak nie robi, nie robi aż takiej dużej platformy. Ja pierdzielę, nie no, aż muszę to zobaczyć. Czy to naprawdę na tym to polega? Frost Walker. Mamy na jedynkę, dobra, zmieniam te buty. To, nie no, to musi być przez to. No ja pierdzielę, no dosłownie przez to. Wiedzieliście, że to tak działa? Ja pierdzielę, masakra. Dobra, widzowie, czas trochę zobaczyć i stestować nasz miecz Knockback 1000. Zróbmy sobie małą platformę i tepnijmy do siebie do jakiegoś ziomka. Kto sojusz TPA? Dobra, dobra, tepa się do mnie jakiś ziomek, zarąbiście. No jestem ciekawy mega, czy poleci. Dobra, jakiś Steve'ek mi znowu. Dobra, uwaga, lecisz! Ja pierdzielę! Aż go nie widzę. Ej, on przeżył w ogóle. Ja pierdzielę, dobra, to było mocne. Jeszcze mi napisał skamer. Aż on w ogóle jest zdziwiony, a nic. Nie no, dawaj, jeszcze niech coś się do mnie tepnie. O, znowu się tepa ten Orion. Dobra, dawaj, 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 dawaj. <laughs> Patrzcie to, o kurde, chyba się wkurzył, widzowie. Chyba się na mnie... O nie, zginął. Nie chciałem, żebyś ginął, stary. Chciałem cię po prostu wyrzucić. No nic, ale mamy free dwa serca. Następna osoba się do mnie tepnęła. O kurde, dobra, ja się do niego tepnąłem. Ja się do nich tepnąłem. O fuck, o fuck. Oj, no i macie na swoje, uderz mnie. No i tak to się właśnie kończy. I po co to wam było? No właśnie, nie wiem. No jak mi przykro. Następny Steve'ek bez... Jeszcze patrzcie to! <laughs> Nie no, te torce to jest za mocne, stary. Ja pierdzielę, ale mi aż przykro, nie? No niestety. No ten ziomek ma najprawdopodobniej już depresję, tak mi się wydaje. Chodź, testujemy tego. Knockback 1000. Ja chciałem, żebyście wy się do mnie tepnęli, no trudno, takie jest życie. Dobra, no widzowie, jest problem, bo zaraz będziemy musieli chyba, kurde, kończyć, bo jest już admin. Oni się bardzo zdenerwowali w ogóle, że ja ich zabiłem i może być za to grubo, nie? Naprawdę się bardzo obawiam, że oni będą chcieli zaraz mnie zgłosić i jestem przekonany, że mnie zgłoszą. O, tepają się do mnie. Tepnął się do mnie jakiś gracz, tepnął się. O nie, ale to jest Steve'ek bez itemów. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Dobra, tego się nie spodziewałem. On tepnął, o ja pierdzielę, o ja pierdzielę, o ja pierdzielę. On tepnął do siebie jakiegoś ziomka. On nie wie, on jeszcze nie wie. On jeszcze nie wie, co tu się wydarzy. Ja pierdzielę, tak mi ciebie szkoda, wariacie. Dobra, żegnaj. O fuck, o nie, zginął! Nie, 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 nie. Dobra, jest już po mnie, ja już to wiem, ja już to wiem. Zenti aha, no nie, już jest po mnie. Fajnie się bawić, ja już mam perma, widzowie, na serwerze. Ja już mam perma na serwerze. No nic, widzowie, nasze ostatnie chwile jeszcze admin na serwerze, nie, no to są już TPA po prostu, wyrąbane, no jest już po nas. TP, accept. Dobra, ktoś się na mnie Nie! Ja pierdzielę, do mnie się tepnął helper przez przypadek! <laughs> Normalnie walnąłem helpera! Normalnie walnąłem helpera! Jeszcze się do mnie tepają ludzie, Boże, ja chcę ich też tepnąć, dajcie mi, dajcie mi. O nie, o nie, o nie, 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 o nie, o nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, skąd ty to masz? Ja pierdzielę, o kurde, jeszcze, o nie, o nie, jeszcze, ja pierdzielę, dobra, tepnęli się do mnie. Co jest? Co się stało? Co się stało? Posiadanie nielegalnych przedmiotów. Ban na 7 dni. <laughs> Ja pierdzielę. Widzowie, to było test tego odcinka. Zostawcie lajka, wbijajcie na CraftCube'a, subskrybujcie kanał. Jak chcecie więcej takich filmów, napiszcie w komentarzu, jaki koment używać, to tyle. Cześć.